Szanowni Państwo, drodzy rodacy, zwracam się do Was, by poinformować, że kryzys związany z brakiem imprez w szkole może zostać rozwiązany. Od wyborów wy, uczniowie, znowu możecie mieć ulgi w nauce. Ulgi, jakie potrzebujecie. Wiem, że wielu spośród Państwa z niepokojem, z niesmakiem, a często po prostu ze złością patrzy na niektóre wydarzenia w naszej szkole. Z wielu spotkań z Wami wiem, że potrzebujecie Państwo spokoju, potrzeby stabilizacji. Oczekujecie, że wybrany przez Was kandydat takie poczucie Wam zapewni. Od samego początku jest to moim celem. Dlatego proponuję rozwiązania, które mają zapewnić rządy właściwe. Pracuję nad realizacją mojego programu, nad poprawą jakości życia szkolnego, nad budową drugiej SBW. W tej pracy odniosę sukces, który już wkrótce przełoży się na życie każdego ucznia. Problemem jest na pewno zaradzenie problemowi, jakim jest niewątpliwie brak X-ów. W tej sprawie przede mną jeszcze daleka droga. Nasza szkoła będzie na pewno miejscem sukcesu. Przed nami stoi dziś ogromna szansa. Jest ona także wyzwaniem. Muszę uczynić wszystko, by wierna swym tradycjom, zakorzeniona w Jabłonce, nowoczesna i sprawiedliwa szkoła odniosła sukces. Wierzę w swoje umiejętności, bo wierzę w Was, drodzy rodacy. Znam wasz codzienny trud, znam codzienne troski i znam też wielki potencjał, który drzemie w nas, uczniach. Razem odniesiemy sukces ku chwale ojczyzny. Dziękuję Państwu za uwagę.